Oto potężna królowa, królowa wszystkich nauk. Nazywa się matematyka. Dlaczego jest tak potężna? Ponieważ potrafi potęgować. A jak to się robi? To bardzo proste, wymaga jednak użycia specjalnego zapisu. Na przykład, jeśli mamy dwie liczby a i b i chcemy ładnie zapisać ich mnożenie, zapisujemy je jako a razy b. To oczywiste, ale gdzie tu jest potęgowanie? Gdzie? Spójrzcie, co by się stało, gdyby chcieć pomnożyć przez siebie kilka razy liczbę a. Mnożąc liczbę a przez samą siebie dwa razy, można użyć zapisu a razy a. Gdybyśmy chcieli pomnożyć liczbę a trzy razy przez samą siebie, to zapisalibyśmy a razy a razy a. Ale co robić, chcąc pomnożyć liczbę a przez samą siebie sto razy? To właśnie potęgowanie pomaga nam w skróceniu zapisów. Mamy zatem a do kwadratu, a do trzeciej, a do setnej lub do dowolnej innej potęgi. Liczbę, którą mnożymy przez siebie, nazywamy podstawą potęgi. Liczbę czynników w mnożeniu nazywamy wykładnikiem. Potęgowanie jest łatwe. Sprawia, że zapis jest elegancki i prosty. Z potęgowaniem wiąże się też wiele ciekawych sztuczek. Na przykład potęga potęgi. Spróbujmy rozpisać takie działanie. Zapis podniesiony do potęgi czwartej kwadrat liczby trzy można przedstawić tak. Czyli trzy do kwadratu mnożymy cztery razy przez siebie. W ten sposób otrzymaliśmy osiem trójek do przemnożenia przez siebie. Z czym kojarzy się taki zapis? Tak! Podniesiony do potęgi czwartej kwadrat liczby trzy to trzy do ósmej, bo przecież dwa razy cztery równa się osiem. Potęga potęgi jest zatem potęgą o konkretnej podstawie i wykładniku równym iloczynowi wykładników. W ten sam sposób można wyprowadzić wzory na iloczyn potęg o tej samej podstawie i różnych wykładnikach, iloraz potęg o tej samej podstawie i różnych wykładnikach, Iloczyn potęg o różnych podstawach i tych samych wykładnikach. Iloraz potęg o różnych podstawach i tych samych wykładnikach. Zapamiętajcie też, że zerowa potęga jakiejkolwiek liczby oprócz zera jest zawsze jedynką. Jedynka podniesiona do dowolnej potęgi jest również zawsze jedynką. Pierwsza potęga każdej liczby jest tą właśnie liczbą.